Witam, ja jestem xplay, a to nie jest e, luźna gra, to nie jest odcinek czternasty w tym momencie, tylko to jest e, w sumie nawet nie odcinek z serii, e, tylko po prostu taki challenge, w którym chciałbym dojść jak najdalej na postaci hardcore, używając e, tylko Rod of Discord do poruszania się. Dajcie mi sekundę, włączę sobie autopauzę i żeby nie było controls, e, up zostawię i odbindowuję sobie lewo i e, prawo. Zrobię to na przykład na num siódemkę, right na num dziewiątkę, bo i tak tego nie używam. E, spację zostawię, up zostawię, bo są rzeczy, których się nie da zrobić Rod of Discordem. Ewentualnie będę mógł potem używać haka, ale nie wiem, czy to będzie takie efektywne. O ile nie zginę oczywiście, tak? E, ciągle mamy takie założenie. I e, e, coś jeszcze było? Down. O, down też muszę zostawić, ponieważ platformy. E, autopauza off w tym momencie. Jak widzicie, nie mogę się poruszać, więc muszę się przeteleportować tutaj. Zetnę sobie pierwsze drzewko. I nie mogę zapominać, że... O, dzięki. Nie mogę zapominać, że jest e, debuff, który zabiera mi H P, jak się teleportuję Discordem. Kiedy... E, ej, nie mogę się nawet obrócić w tym momencie, widzicie. E, hop. O. Moje grzybki, moje drzewko. Grzybki zawsze dobra rzecz, będę się mógł wyhealować w pewnym stopniu. Okej. O, zaryzykuję. I użyję grzybka od razu. Tu. Wezmę sobie żel. Nie mogę się obrócić w tym momencie. Dzięki, guide. Oj, to będzie, to będzie długie. Ale ja, ja się świetnie bawię, nie żeby coś. Takie, takie taktyczne rzeczy trzeba ogarniać w tym momencie. Że tutaj się nie przeteleportuję, bo stracę czas, tutaj nie, bo stracę H P i tak dalej, i tak dalej. I no i jakoś to leci nawet ten czas. O, tutaj jest duże drzewo. Tutaj sobie skoczę.
Tak siedziałem sobie na Terra Space i bardzo fajnie mi się używało Rod of Discorda i w sumie przyszedł mi taki pomysł, żeby zrobić e, z tego e, challenge. Postać jest e, hardcore. Świat jest small i bez eksperta, bo na ekspercie to już by była chyba przesada. Na przykład jakby mi przyszło już bić Eye of Cthulhu, to on przecież się wtedy tak yy, charge'uje mocno. I to by było nie do zrobienia. A tutaj widzę już jest pustynia. Grasshopper. Spoko. Yy, iść na pustynię? Sand slime. Ja się boję go. W sumie nie mam jeszcze nic. O, tutaj, gdzie jest guide? Tam. Hop. Chcę być jak najbliżej guide'a, bo on ma ten łuk i z niego może strzelać. Właśnie, nakopię kamienia. Bo z kamienia też mogę strzały zrobić potem. Piecyk będę musiał. Coś jeszcze z kamienia ciekawego? Niezbyt, ale... Wiewiórka? Nie, myślałem, że z, z złota jakaś, bo się tak świeciła śmiesznie. A. Nie. Nie podejmuję tego ryzyka. Hop. Come on. A nie, wiewiórka. Nie ty byłaś moim celem. Tutaj sobie postawię szybko crafting. Z craftingu co mogę zrobić? Wood breastplate. Wood greaves niezbyt, bo nic mi nie dają. A wood helmet nie, bo mam fryzurę fajną, więc sorry. Ale z drewna nic nie robię, oprócz miecza. Jedna z najważniejszych rzeczy dla mnie w tym momencie. I chciałbym miecz z... Tak! Z dużym knockbackiem. Dziękuję. O, to mi się podoba. Postawię sobie od razu tutaj campfire. K, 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 campfire. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 tu. E, wędkę nie. No i łuk oczywiście. O, Nimble. Plus do speeda mam. No spoko. Jakoś moje skille łukiem nie są specjalnie dobre, ale powinno dać radę. Najgorzej to będzie, jakby mi e, strzał zabrakło w pewnym momencie. Korzystając z okazji, zetnę sobie to drzewko. Pewnie mi nie wpadnie całe. Zgadłem? Zgadłem.
Już ile będzie? Z pięć minut, a ja się jeszcze dobrze ze spawna nie... O, ale wielkie drzewa. Nie ruszyłem. Oj, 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 to będzie długie. Ale byle nie zginąć, bo jest hardcore. To se snajpuję? A, prawie. Jeszcze mi guide skill stylowo. Tego królika może trafię. A masz. Dobra. I strzelam do slime'a w tym momencie. No, zginął. Biorę sobie to drzewko, bo jest wielkie. Wezmę sobie tamte strzały i żel. O, te też. Dobra. Już kij z tą strzałą. To drewno. Zgiń, szybko. Ziomuś. Dzięks. Mm. Z tą strzałą kij, ale na pewno potrzebuję tamten żel. Te taktiksy, no. Mówię. Ja tutaj muszę robić wszystko calculated, żeby się dobrze przeteleportować i dwa akorny, no. Żeby się dobrze przeteleportować i nie zginąć. O nie, trzy slimy nad, nadciągają. Cztery. O, one mnie mogą knockbackować. Też śmieszne. Ale tak dużo mi nie zadają. W sumie to jest e, zwykły, a nie ekspert, więc już się przyzwyczaiłem do, do eksperta, że wszystko mi bije po, po połowę życia, jak mnie uderzy. Ale bez eksperta to jest w sumie nawet łatwiej. Ale no nie wyobrażałbym sobie unikania potem bossów, nie? Na, na ekspercie. Za piętnaście H P sobie pozwolę. Przeteleportuję się, wezmę lead. Lidka. Gimme, gimme, yeah. Gimme, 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 yeah. No. O nie. Ło. Dobra, dwadzieścia H P stracone tutaj. Nawet jakbym chciał, to, to się nie wsadzę. Ja bym, ja bym się chciał móc tylko obracać, bo nie mam nawet jak mieczem machnąć porządnie, bo jestem zwrócony w jedną stronę. Halo. O! To było ładne. To było takie max killed. Ej, weź. Come to, come to papa. Dzięks. E, żele. Elemele.
Będzie noc, to będzie problem. Dzbanuszek pochodnia. Okej. Tamten dzbanuszek. O nie, to jest ściana, ale tutaj jest dzbanuszek. Nic ciekawego. O. Tutaj mam lead od razu. Dobrze, że jestem na śniegu, bo będę mógł sobie zrobić Frostburn Arrowsy. I one są O P. A tutaj w sumie tylko e, na dystans mogę walczyć. No nie, nie podskoczę. Przyzwyczajenia nadal są. Tutaj się tepnę, tak, żeby nie dotykać wody. Mm, jeszcze bym się utopił. Tu, hop. Nie, tutaj jest lód. Chyba się pokuszę. Jak ja nie lubię odgłosu kopania lodu. Nie wiem, czy wy też. Opa. Hmm. No to tutaj też mam lód. Drewna mam dużo w zapasie, więc mam jakiś kamień? Nie. A chyba mogę ze zwykłych strzał to robić, a nie z kamienia. Te Frostburn Arrowsy. Więc nie tak źle. Okej. No to lecę dalej. Noc będzie problemem. Noc będzie kurcze pieczone problemem. Więc nie, nie sądzę, żebym pierwszą noc przeżył, <laughs> szczerze powiedziawszy. Ale nigdy nie mów nigdy, tak? Workbench? Workbench? Eee. Wooden swordy nie. Ice torche. O. Shit. O, okej. Więcej ice... A nie, Frostburn Arrows najpierw. Teraz Ice Torche. Tyle ile mogę. Dzięki. I więcej Frostburn Arrowsów. Dzięks. A. Nie, nie mam po... O fuck dni. Hmm. Będę sobie musiał strzałami przyświecać. Chyba że je zdejmę szybko i będę miał żel, ale to będzie pod wodą i się mogę utopić, więc też może być problem.
Nie, zabiłem kaczkę. Pójdę do piekła. Frostbar Arrowsy świecą pod wodą, więc... Żel. Opa. H P. Demon A. Ajajaj. Demon ajajaj. Zamuruję się tak na szybko. Nie wiem, ognisko zrobić? Nie. Ale mam, mam pochodnie teraz. Więc już będę cokolwiek widział. Nie muszę się rozkopywać, bo w sumie mam teleportację. Gdybym coś chciał. Już się trochę wyregenerowałem. Hmm. Hello. Cześć, panienko. Ten demon Eye to w sumie nie panienka nawet, ale mniejsza. Nie rozczulajmy się nad płcią potworów w Terrarii. Przecież mają gender. Hihi. No chodź tutaj, no. Otworzę sobie tutaj jeszcze przejście takie. Do strzelania. No weź. Jak ja bardzo bym się chciał poruszyć w tym momencie. Żeby dostosować swoją pozycję chociaż trochę. Okej. Tutaj chyba mogę strzelać, tak. O, water chest. Może będą water walking boots, to wtedy się mogę teleportować na wodę. Nie, flipery. Flipery mi zbyt dużo nie dadzą, ale e, dwa procent więcej damage'a. Co jeszcze było? Recall Potion. Mógłbym to użyć w sytuacji krytycznej, więc wezmę sobie na pasek szybkiego wyboru. Aj. K! Daj mi wejść. Nie. Krzywo mnie tepło. O, jest dobrze. No. Weźcie, płońcie żywym ogniem. Tak, palcie się tym lodem. <laughs> O! sześć sześć sześć! sześć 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 ammo! Zawsze lepiej niż sześć sześć siedem. Mm. Coś tam chyba zombiaczki. Ale to jest głębokie w ogóle. No, sześć sześć sześć. Szybko strzeliłem, żeby nie było sześć sześć siedem. Nawet. O, z Boreal Wooda, jak będę miał trochę, to sobie mogę zrobić e, spodenki. I one mi wtedy dają już chyba defense. czternaście. To wezmę jeszcze. O.
I za cenę małej ilości H P. O nie! No to rip. No, no i wleciał i co? I nie, ale się glitchuje tak w ogóle. No i nie zrobię dużo w tym momencie. Teraz mogę wejść w settings, e, controls, lewo na A, prawo na D. O, już chodzę normalnie. Nie takie złe rzeczy miałem nawet. Chciałbym jako ten duch mieć pochodnie. Fajnie by było, żeby on chociaż świecił trochę, bo ja gówno widzę. No ale co? No co zrobię? Nic nie zrobię. Nie nacisnę sobie nawet escape w tym momencie. Ale co, co tam było ciekawego? Yy, korzystając z okazji sobie przetrę monitor nawet. I już. Nie wiem, jakąś ciapkę śmieszną. Ała. Coś mi spadło z biurka. Well fuck. Podniosę to potem. Tak daleko od spawna chyba nie byłem, nie? Tam by, y, było gdzieś ognisko. O, jest ognisko. No to tym miłym, klimatycznym akcentem nocy i siedzenia przy ognisku, bo nie ma nic innego. Zakończę sobie ten challenge porażką, bo śmiercią. I zapraszam do spróbowania, możecie wrzucić u siebie cokolwiek, bo e, taka forma integracji trochę chyba by była dobra. Usiądę sobie na workbenchu jako ten duszek, o. E, więc zapraszam was do tam publikowania i życzę powodzenia w przejściu pierwszej nocy chociażby, bo no i jest trudno, trzeba przyznać. Jeśli mogę poruszać się tylko Rod of Discordem, to jest trudno. A ja nie powinienem walczyć z tym okiem, tylko powinienem się teleportować gdzieś w choj daleko. Więc yy, dobrze, ja byłem xplay i chyba tyle. Żegnam.